Cześć, jak się macie? Witam w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed.
Wybrałeś dobry moment.
Najwyraźniej.
Uważaj na siebie, przyjacielu. Al-Mualim nas zdradził.
Tak. Zdradził też swoich sojuszników templariuszy.
Skąd to wiesz?
Po naszej rozmowie wróciłem do ruin pod świątynią Salomona. Robert prowadził dziennik. Wypełniał jego strony objawieniami. To, co tam przeczytałem, złamało mi serce. Ale otworzyło mi oczy. Miałeś rację, Altairze. Nasz mistrz cały czas nas wykorzystywał. Nie mieliśmy ocalić Ziemi Świętej, tylko dostarczyć ją prosto w jego ręce. Trzeba go powstrzymać.
Ostrożnie, Maliku. Zrobi nam to, co zrobił innym, jeśli będzie miał ku temu okazję. Musimy trzymać się od niego z daleka.
Co w takim razie proponujesz? Ręka, w której trzymam ostrze, wciąż jest silna, a moi ludzie lojalni. Błędem byłoby nie skorzystać z naszej pomocy.
Odwróćcie uwagę niewolników. Jeśli uda się wam odciągnąć ich ode mnie, może zdołam dotrzeć do... do Al-Mualima.
Zrobię jak każesz, Daj.
Ludzie, z którymi walczymy, stracili panowanie nad umysłami. Jeśli możesz nie przelewać ich krwi.
Tak. Al-Mualim zdradził kodeks, ale to nie znaczy, że my też musimy. Zrobię, co mogę.
Tylko o to proszę. Bezpieczeństwo i pokój, przyjacielu.
Twoja obecność tutaj da nam jedno i drugie.
To był ten, który nas nie lubił. Widzicie? Teraz jest naszym przyjacielem. A teraz co tu się stanie? No tak, oczywiście. Oj, ale ludzi.
Tylu tu niewinnych. Muszę uważać, żeby nikogo nie zranić.
Ja. Co tu się dzieje? Zamknąłby te drzwi. Nasz mistrz przeważnie przesiadywał tutaj, ale go nie ma. Okej. Okej.
Co się dzieje?
Wow!
A więc uczeń powraca.
Nigdy nie lubiłem uciekać.
Ani też słuchać.
Dzięki temu nadal żyję.
Co ja mam z tobą zrobić?
Wypuść mnie.
O, Altairze, słyszę w twoim głosie nienawiść. Czuję jej żar. Wypuścić cię? Byłoby to nierozsądne.
Czemu to robisz?
Znalazłem dowód,
Dowód czego?
że nic nie jest prawdziwe i wszystko jest dozwolone. Chodźcie, zabijcie zdrajcę! Zabierzcie go z tego świata!
What the fuck? No to są wszystkie nasze te cele. Ale nawet gładko idzie. Jak na razie gładko poszło.
Spójrz na mnie! Boisz się?
Stawiłem czoła wielu przeciwnikom. Każdy z nich był groźniejszy od ciebie i wszyscy zginęli z mojej ręki. Nie boję się.
Udowodnij.
Czego miałbym się bać? Patrz, jaką mocą władam.
Wow. Faktycznie. No chodźcie tu. Mistrzowie. O tym mendo. Giń, stary dziadku.
Masz jakieś ostatnie słowo?
Okłamałeś mnie. Mówiłeś, że Robert ma niecne plany, ale dążyłeś do tego samego.
Nigdy nie umiałem się dzielić.
Nie uda ci się. Inni znajdą w sobie siłę, żeby ci się sprzeciwić.
A, i właśnie dlatego, dopóki ludzie mają wolną wolę, nigdy nie nastanie pokój.
Zabiłem ostatniego, który tak mówił.
Odważne słowa, chłopcze, ale tylko słowa.
Więc mnie wypuść. Wprowadzę słowa w czyn.
<laughs>
Mistrzu, dlaczego nie zrobiłeś ze mną tego, co z innymi asasynami? Tylko pozwoliłeś mi zachować własny umysł.
To, kim jesteś i to, co robisz, są ze sobą zbyt blisko powiązane. Gdybym pozbawił cię jednego, straciłbym i drugie. A ci templariusze musieli zginąć. Ech, choć prawdę mówiąc, próbowałem. Wtedy w moim gabinecie, kiedy pokazywałem ci skarb. Ale nie jesteś taki jak inni. Przejrzałeś iluzję.
Oszustwo.
Tylko to potrafi tworzyć. Ten skarb templariuszy, ten fragment Edenu. To Słowo Boże. Teraz rozumiesz? Morze Czerwone nigdy się nie rozstąpiło. Woda nie zamieniła się w wino. To nie machinacje Eris doprowadziły do wojny trojańskiej, tylko to iluzja.
To, co planujesz, jest zwykłą ułudą. Chcesz zmusić ludzi, aby poszli za tobą wbrew ich woli.
Czy to mniej rzeczywiste od zjaw, którym cześć oddają teraz Saraceni i krzyżowcy? Tym tchórzliwym bogom, którzy uciekają z tego świata, aby ludzie mogli mordować w ich imię? Oni wszyscy już żyją w kłamstwie. Ja jedynie oferuję im inne, takie, które nie wymaga tyle rozlanej krwi.
Oni przynajmniej sami wybierają swoje zjawy.
Czyżby? Nie licząc garstki heretyków i neofitów?
To nie w porządku.
Ha! Teraz twoja logika cię zawiodła. Zamiast niej poddajesz się emocjom. Rozczarowałeś mnie.
Więc co teraz?
Nie pójdziesz za mną, a ja nie mogę cię zmusić.
Na dodatek odmawiasz porzucenia tej diabelskiej intrygi.
Dotarliśmy więc chyba do martwego punktu.
Nie. Dotarliśmy do końca.
Będzie mi ciebie brakować, Altairze. Byłeś moim najlepszym uczniem.
Ajajaj. Czyli walczymy. O, jaki cwaniak.
Ślepy, Altairze. Jesteś ślepy i to się nigdy nie zmieni.
Gdzie on jest? Gdzie on mi uciekł? Tam, chodź tu.
Moje ostrze jest moimi oczami, Almuadnie. Tnie ciemność.
Ajajaj. Znowu tracę życie. Jasny gwint, ale to będzie ciężka walka. Pewnie jest na górze znowu. Gdzie ten stary łupisz? Nie ma go nigdzie. O, jest.
No, jakby tam poleciał. Flaga. <laughs> Tu jest. Auć. Już mi poleciał gdzieś. Co to za jęki? Oj, nie po drzewie. O, tam jesteś. Czyli nie teleportowałeś się. Czy cokolwiek zrobiłeś. No! Kurczę, taka szansa. Rzuć tym dzieckiem. O, idealnie.
Niemożliwe. Uczeń nie może pokonać mistrza.
Nic nie jest prawdziwe. Wszystko jest dozwolone.
Na to wygląda. Wygrałeś więc. Idź i odbierz swoją nagrodę.
Trzymałeś w dłoni ogień, starcze. Trzeba go było zniszczyć.
Zniszczyć jedyną rzecz zdolną zakończyć krucjaty i zaprowadzić trwały pokój? Nigdy.
Więc ja to zrobię.
Przekonamy się. I postanowiłem wtedy poznać mądrość i wiedzę, szaleństwo i głupotę. Poznałem, że również i to jest pogonią za wiatrem, bo wielka mądrość przynosi utrapienia. A kto przysparza wiedzy, przysparza i cierpień.
Wow.
Zniszcz to! Zniszcz to, jak obiecałeś.
Ja nie mogę.
Tak, możesz, Altairze, ale tego nie zrobisz.
Ja cię sunę. Co tu się dzieje? Co ja mam teraz niby zrobić?
Mamy to.
Okej. Ale to na tyle w tym odcinku. Subskrybuj, subskrybujcie, komentujcie. Cześć!